Cześć! W dzisiejszym wideo chciałabym Wam opowiedzieć o zmarszczkach na czole. Pewnie już wielu z Was zauważyło, że pojawiły Wam się poziome linie na Waszym czole. Niestety to są zmarszczki, ale dobrą informacją jest to, że możemy je zwalczyć. Do czego zaraz przejdę, ale najpierw chciałabym Wam wytłumaczyć, co powoduje, że te zmarszczki się pojawiają. Przede wszystkim niekorzystna mimika. Jak za dużo na przykład podnosimy nasze brwi i pozwalamy na to, żeby czoło się marszczyło, no to te zmarszczki się rzeczywiście pojawiają, a później pogłębiają. Drugą, drugim aspektem jest niewłaściwa postawa, to, że się garbimy. I to jest dlatego, że jak się garbimy, to nasza przednia taśma mięśni powoduje, że tylna taśma mięśni się naciąga do przodu. I to powoduje, że skóra z naszej czaszki bardziej tutaj się przesuwa i mamy jej nadmiar, więc kiedy będziemy na przykład podnosić znowu nasze brwi, ten nadmiar skóry też będzie powodował marszczenie się, jeszcze zwiększone marszczenie się naszego czoła. Dlatego teraz też Wam zaprezentuję bardzo ciekawe ćwiczenie, no to jak w łatwy sposób można zapobiec marszczeniu się naszego czoła, czyli też zapobieganiu zmarszczkom. Oraz zaprezentuję Wam dwa masaże, jeden z użyciem gua sha, drugi z użyciem naszych dłoni, na to, żeby zapobiegać powstawaniu zmarszczek, żeby nasze czoło wygładzić, żeby było zrelaksowane. Na początku umieść swoje palce pod nasadą włosów, a następnie mocno dociskając palce do czoła, zsuń je zatrzymując tuż nad brwiami. Palce umieszczone nad brwiami ciągną w dół, a brwiami przeciwdziałaj sile ciążenia palców poprzez pulsacyjne unoszenie brwi. Jeśli zauważysz marszczenie się skóry podczas wykonywania ćwiczenia, rozmieść palce tak, by temu zapobiec. To ćwiczenie wzmocni Twoje czoło i zapobiegnie powstawaniu oraz pogłębianiu się na nim zmarszczek. Aby wykonać masaż czoła przy użyciu gua sha, użyj wklęsłej części kamienia gua sha. Następnie na czole wykonuj poziome ruchy. Dzięki temu rozluźnisz swoje mięśnie i poprawisz mikrokrążenie skóry, dzięki czemu Wasza skóra będzie odżywiona i zrelaksowana. O czoło możemy również świetnie zadbać przy użyciu własnych rąk. Wystarczy, że przy użyciu mocnego nacisku będziesz gładzić czoło ruchami poziomymi.
Drugim wariantem jest też zygzakowanie po czole swoimi palcami. W ten sposób nie tylko ujędrnisz swoją skórę, ale też ją wyliftingujesz. Takie ruchy spowodują, że rozluźnicie mięśnie i w konsekwencji zadziałacie przeciwzmarszczkowo. Sam masaż ma również właściwości odżywcze dla skóry, więc na pewno będziecie cieszyć się jej młodszym wyglądem. Mam nadzieję, że wideo się Wam podobało. Zapraszam Was na mojego Facebooka i Instagrama po więcej ciekawostek pielęgnacyjnych.